W tym roku na targach Aviation Expo prezentujemy dwie maszyny. Dwie e, bardzo ciekawe maszyny z naszego punktu widzenia, ale myślę też ze względu na e, punkt widzenia klientów, dlatego że jedna maszyna jest to rekordzista, który pobił, pobił światowy rekord prędkości w locie poziomym wiatrakowcem, dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę, a druga maszyna to jest tegoroczna premiera, nigdy wcześniej nie pokazywany publicznie model G T L, Gran Turismo Long. To jest ten, który jest za nami. E, wiatrakowiec, który odpowiada potrzebom obecnych klientów, czyli jest większy, może zabrać więcej bagażu, więcej paliwa, szybciej leci, na większy dystans, jest bardziej komfortowy. Te maszyny latają z prędkością do dwustu kilometrów na godzinę po linii prostej, co znacznie skraca nam dystans. Dzisiaj możemy kupić praktycznie wszystko oprócz naszego czasu, więc jeżeli mamy się przemieścić przykładowo ze Szczecina w Bieszczady, to samochodem jest to prawie dwudniowa wyprawa. Natomiast naszą maszyną latającą jesteśmy tam w ciągu kilku godzin. Lecę tam, wzywam taksówkę, która przywozi mi paliwo, tankuję, a częs-, często tego paliwa nie potrzebuję, dlatego że chociażby ten, e, wiatrakowiec za naszymi plecami ma zasięg około tysiąca kilometrów przelotu, więc możemy wzdłuż i wszerz w Polskę przelecieć. Także latanie, mm, biznesowe to jest jak gdyby główna domena naszych klientów, ale w ostatnim czasie sprzedajemy bardzo dużo dla klientów, dla emerytowanych pilotów, którzy już skończyli karierę, ale kochają latanie i chcą kontynuować, em, karierę lotniczą już amatorsko. Często oni są dobrymi, świetnymi instruktorami, którzy uczą młodych adeptów, e, pilotażu. To jest, e, maszyna zaprojektowana przez naszą firmę, Manufakturę Lotniczą i zbudowana zgodnie z potrzebami naszych klientów. E, Cechami, które go wyróżniają, jest olbrzymia ilość miejsca na bagaż. Tam można zapakować, e, pełnowymiarowe walizki, e, latawce do kajta, same deski. Można polecieć na odległość bez jednego, bez tankowania do, do tysiąca kilometrów, co pozwala nam na swobodne przemieszczanie się w obrębie naszych pasji. Można tam zapakować, e, snowboard, polecieć do Austrii, gdzie są piękne lotniska w Alpach, w górach. Em, tam nasi klienci latają właśnie na snowboard i to wszystko można w ciągu jednego dnia zrobić. Ta maszyna, e, jest również wyposażona w autopilota, co pozwala na, em, odprężenie się podczas lotu. Latanie wiatrakowcem samodzielne może nastąpić po dwudziestu pięciu godzinach szkolenia praktycznego i pięćdziesięciu i siedemdziesięciu godzinach, e, szkolenia teoretycznego. Można to odbyć już, e, tak jak pokazujemy na, na naszych materiałach, za szesnaście tysięcy sześćset złotych netto w naszej szkole, w naszej Akademii Latania. E, to jest pierwszy wstęp do, do latania, dlatego że wiatrakowiec jest najbezpieczniejszą maszyną latającą na świecie, najłatwiej się ją pilotuje. Zacznijmy od wiatrakowca. Potem, kiedy klient już nabędzie pewności w powietrzu, umie zna-, odnaleźć się, wie jak się poruszać, proponujemy dalsze etapy szkolenia, czyli śmigłowce ultralekkie, następnie śmigłowce certyfikowane.